Oto ona. Kamerka miażdżąca całą swoją konkurencję. W budżecie stu dwudziestu złotych nie ma sobie równych. Poznajcie Creative Live Cam wersja druga. Ostatnio musiałem zmierzyć się z wyborem kamerki internetowej. Zakres cenowy kamerek jest bardzo szeroki, ich możliwości są różne, więc wybór tej jedynej jest bardzo trudny. I teraz nasuwa się pytanie, czy wystarczy mi kamerka za sto dwadzieścia złotych? Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego materiału poznasz odpowiedź na to pytanie, ale najpierw zacznijmy od samego początku. Całość otrzymujemy zapakowane w małe pudełko. Na tyle macie pełną specyfikację, także możecie sobie teraz zapauzować i ją szczegółowo przeczytać. W środku otrzymujemy kamerkę, no i jakąś tam papierologię. Także żeby nie tracić waszego cennego czasu, to ja kamerkę odkładam na bok i zabieram się za czytanie papierologii. Dzwoni? Numer prywatny? F B I? Słucham?
Kolego, instrukcja obsługi zawiera ściśle tajne informacje, które można wykorzystać tylko w sytuacji, gdy zawiedzie metoda prób i błędów. Proszę o natychmiastowe odłożenie instrukcji do pudełka. Było to moje pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Tym razem uniknie pan odpowiedzialności karnej. Żegnam ozięble.
Spokojnie, ja nie chciałem zrobić nic złego. Powiem wam, że tego to się nie spodziewałem, także odkładam instrukcję do pudełka i wracamy do tematu tego filmu. Także tak wygląda nasza kamerka. Jeżeli muszę opisywać czerni koloru czarnego. Z ważnych rzeczy to kamerkę podłączamy używając kabla U S B typu A, który jest przyczepiony na stałe, tak jak widać. No i pasuje do większości powerbanków. Możemy zasłonić nasz obiektyw kamerki używając tej oto zaślepki. Gdy kamerka jest aktywna, to u frontu świeci się dioda o przyjemnym, nieoślepiającym kolorze. No i jeszcze ostatnia rzecz, to kamerka nie ma autofokusa. Jest ustawiony w jednej pozycji. Moim zdaniem to akurat zaleta, bo w tanich kamerkach autofokus działa koszmarnie, no i zazwyczaj trzeba go po prostu wyłączyć. Korzystając z uchwytu możemy postawić ją na stole, przymocować do monitora lub przykręcić do statywu ze standardowym gwintem jedna czwarta cala. Po zamontowaniu możemy ją dowolnie obracać i pochylać. Sieć plus kamerka równa się kamerka internetowa, kamerka internetowa minus kamerka równa się sieć. Skoro mamy już kamerkę, to podłączmy ją do sieci.
Po podłączeniu do komputera kamerka od razu jest gotowa do pracy. W nastawieniach standardowych obraz jest w miarę dobry. Nade mną świeci tylko jedna żarówka, mająca osiemset lumenów. Jak można było się spodziewać, im mniej światła, tym gorszy obraz. Dlatego teraz zobaczycie mnie bez oświetlenia. Oświetla mnie tylko i wyłącznie monitor oraz komputer. Także tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale płynność obrazu jest cały czas dobra. Nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Teraz przy świetle jest cały czas tak samo. Także dla mnie to było niesamowicie ważne, by ten obraz był cały czas płynny. Dla porównania włączę Wam ring lighta, żebyście sobie zobaczyli, co da się uzyskać, jeśli dodamy trochę więcej światła. Obraz się poprawił. Także im więcej światła, tym lepszy obraz. Mimo że obraz na ustawieniach standardowych jest naprawdę niezły, to ja ręcznie go poprawię i zobaczycie mniej więcej, jak ja to robię. Czyli najpierw sobie zmieniam ekspozycję. Stawiam ją mniej więcej na taką, żeby nie być przepalonym w żadnym z miejsc. Stawię sobie teraz światło na pięćdziesiąt procent, bo tak bym chciał mniej więcej mieć. Czy troszkę sobie ciemniej zrobić za mną. Ring light jest cały czas włączony. I tutaj mamy wzmocnienie, to jest chyba po prostu I S O, tak mi się wydaje. Czyli sobie ustawię powiedzmy tak około czterdziestu. E, równowaga bieli, no niestety, ale mamy tylko trzy ustawienia, dlatego zostawiam to w automatycznej opcji. Gamma. No to później sobie doregulujemy. Kontrast. Ja myślę, że to będzie taki złoty środek. Nasycenie. No powiedzmy, że niech zostanie wartość standardowa. Ostrość. No dobra, niech zostanie siódemka. No i teraz tą gammę sobie doregulujemy. No i chyba jestem usatysfakcjonowany z tego obrazu. Nie wiem, co o nim myślicie, ale na pewno jest lepiej. Dodatkowo do obrazu można sobie dołożyć jeszcze filtry. I też to zrobię. Korekcja kolorów. No tutaj muszę troszkę to rozszerzyć. Myślę, że przesunięcie barwy mi się troszeczkę przyda.
Powiedzmy, że coś takiego. Można jeszcze tu poprawiać kontrast, gammę, jasność, nasycenie. No ale ja tu myślę, że już zostawię tak jak teraz jest. Dodamy jeszcze tak zwane lookup tables, L U T. No i tutaj możemy dodać taki jakby filtr, na przykład jak mamy na Instagramie czy Snapchacie, do naszego obrazu. Jest kilka tutaj standardowych, a z internetu możecie sobie pobrać swoje. Jeśli wpiszecie L U T O B S, to na pewno znajdziecie. No i różnica jest diametralna. O, myślę, że to jest spoko. Teraz widzicie mnie bez efektu, teraz z efektem. Myślę, że na pięćdziesiąt procent nie będzie źle. Myślę, że naprawdę nieźle jak na kamerkę za sto dwadzieścia złotych. Kolejną sprawą do omówienia jest mikrofon wbudowany w kamerkę. W aplikacji Creative zaznaczyłem opcję ulepszenia dźwięku.
I właśnie w tym momencie możecie mnie z niej usłyszeć. No niestety dźwięk nie jest najlepszej jakości, a słowa słychać wyraźnie, więc mikrofonu w kamerce używałbym tylko w sytuacjach awaryjnych.
Podsumowując, Creative Live Cam V dwa to naprawdę świetna propozycja w swoim przedziale cenowym. Do wideo rozmów jest naprawdę wystarczająca. Jeśli chcieliście ją kupić po to, aby zabłysnąć w sieci, jako początkujący youtuber lub streamer, to również powinna wystarczyć. Przecież content jest ważniejszy od jakości kamerki. Pamiętajcie tylko, żeby używać jej w jasnych pomieszczeniach i ustawić ją pod wasze warunki, w których jej używacie. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał był dla was pomocny. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych materiałach.